Halo, halo, dzień dobry. Nazywam się Joanna Pietrzak i witam Cię w szóstym odcinku podcastu Mama jako trener biznesu, w którym opowiadam o łączeniu roli matki z zawodem trenera. Znajdziesz tutaj informacje, w jaki sposób można pogodzić dwa tak wymagające zajęcia, a przynajmniej jak ja to robię. Pokażę Ci również, jak wiedza trenerska przydaje mi się w macierzyństwie i dlaczego to macierzyństwo mnie rozwija jako trenera. W poprzednim, piątym odcinku podcastu mówiłam bardzo dużo o asertywności, czym jest, na czym polega i jakie kroki warto zrobić na samym początku pracy w tym kierunku, żeby ją rozwijać. Dowiesz się z niego, czym są granice, jak je poznać, w jaki sposób można sobie poradzić z szantażem emocjonalnym skierowanym do Ciebie. Jeśli więc jeszcze nie zapoznałeś się z poprzednim odcinkiem, zachęcam Cię do nadrobienia. Dzisiaj natomiast chciałam poruszyć temat, który na pierwszy rzut oka wydaje się związany wyłącznie z dziećmi, a jest nim zabawa. I to zabawa w ujęciu wielowymiarowym. My dorośli, zresztą tak ogólnie się przyjęło, że traktujemy zabawę jako formę rozrywki i odpoczynku, które są głównie skierowane do dzieci. Kto z nas w końcu nie słyszał jako dziecko słów najpierw obowiązki, najpierw lekcje, a później zabawa. Wielu z nas zresztą dokładnie te same słowa powtarza swoim dzieciom. Sądzę, że wynika to z niepokojącej według mnie tendencji traktowania zabawy jako czegoś niepoważnego, więc nieważnego, a przynajmniej mniej ważnego niż inne aspekty życia. Ponieważ mój syn jest dzieckiem żłobkowym, bardzo często miałam okazję obserwować rodziców innych małych dzieci, którzy patrzyli na mnie i na mojego syna ze zmarszczonymi minami, gdy wygłupialiśmy się na przykład podczas ubierania. Zresztą nie tylko ja miałam takie wrażenie, że tego typu zachowanie jest dość negatywnie osądzane przez pozostałych rodziców. Zaznaczam od razu, że nie przeszkadzaliśmy nikomu, bo zawsze pilnowałam, żeby na nikogo nie wpaść, nie tarasować przejścia, nikogo nie zaczepiać, nie gasić światła, czyli nie stosować takich zabaw, które mogą przeszkadzać otoczeniu. Okej, przyznaję się bez bicia, zdarzało mi się podśpiewywać, co mogło powodować dyskomfort u innych osób, ale podkreślam, byłam otoczona rodzicami małych dzieci, tak w okolicach mniej więcej drugiego roku życia, którzy to rodzice zapewne też nie są śpiewakami operowymi, a chyba śpiewają swoim dzieciom, prawda? Więc przypuszczam, że nie jest to dla nich jakieś specjalnie dziwne zachowanie. Z drugiej strony też staram się nie oceniać. Każdy w końcu ma prawo być zmęczony, czy spieszyć się, nie mieć nastroju, czy nie przepadać w ogóle za publicznymi wygłupami. Okej, szanuję to. Zresztą ja widzę tylko wyrwany kawałek ich rzeczywistości i nie wiem, z czego wynika takie zachowanie, że na przykład biorą dziecko pod pachę i po prostu wychodzą do samochodu. Problem pojawia według mnie się wtedy, gdy ktoś zwraca uwagę, że to mi nie wypada się tak zachowywać, bo przecież to jest niepoważne. Rozumiesz, matce nie wypada bawić się publicznie z własnym dzieckiem i jeszcze co gorsza, czerpać z tego radość.
Z wykształcenia jestem filologiem języka obcego. Na studiach miałam przedmioty związane ze słowotwórstwem i ogólnie językoznawstwem. Od zawsze pociągały mnie słowa, więc chętnie rozmyślam nad ich znaczeniem i nad kontekstami ich używania. I ostatnio moje językoznawcze przemyślenia dotyczą właśnie słowa zabawa. Z moich obserwacji, o których przed chwilą też trochę powiedziałam, i z mojej analizy tych obserwacji wynika, że rola zabawy w życiu dziecka jest przez nas, dorosłych, często niedoceniana. Już nie wspominam nawet o tym, że my, przytłoczeni obowiązkami i trudami życia, często zapominamy, jak ważna jest zabawa dla nas samych, dla nas, dorosłych. Nawet definicja słowa zabawa, którą wzięłam ze słownika języka polskiego, głosi, że zabawa to 1. Wszelkie czynności, które bawią i pozwalają przyjemnie spędzić czas. 2. Spotkanie towarzyskie, na którym się tańczy. 3. Nieodpowiedzialne zachowanie lub amatorskie działania. A ja chętnie dodałabym jeszcze jeden punkt, że jest to ciężka praca i forma nauki dla dzieci. I teraz zastanawiam się, jak wiele osób się ze mną nie zgodzi, ponieważ słysząc zabawa, ma w głowie te definicje słownikowe, które zostały nam wpojone, jak byliśmy dziećmi i które przyjęliśmy jako dorośli. Na szczęście to słownikowe podejście coraz częściej się zmienia i miałam okazję poznać naprawdę wielu rodziców, dla których posiadanie dziecka i zabawa z nim, nawet publiczna, jest przyjemnością i miłą formą spędzenia czasu. Bo zastanówmy się teraz, jeśli dzieci są zostawione same sobie, to co robią? W co się bawią? No często naśladują dorosłych, ponieważ uczą się w ten sposób pewnych umiejętności i zachowań społecznych. Świetnym przykładem jest opiekowanie się przez dzieci zabawkami. Dzieciaki w ten sposób nabywają podstawy umiejętności i wiedzy na temat opieki nad małym dzieckiem. Uczą się, że małe dziecko należy karmić, przebierać, kąpać, przytulać i bawić się z nim. To samo dotyczy zabawy w dom, która uczy wzajemnych relacji w rodzinie. Z drugiej strony, po obserwacji takiej zabawy świetnie widać, co się dzieje u dziecka w domu i jakie wzorce ono posiada. Przykładowo, dla mnie znakiem moich dobrych relacji z synem było, gdy w wieku 1,5 roku brał swoje misie na ręce, przytulał je i głaskał. Inne znajome mi dziecko w wieku przedszkolnym rzuca się bliskim na szyję i wykrzykuje kocham cię, a później ucieka ze śmiechem, co też jest formą zabawy. Dla mnie to jest świetny sygnał, że w tamtej rodzinie ktoś dokładnie tak z tym dzieckiem się bawi. Czyli prawdopodobnie któreś z tych poważnych rodziców, mama albo tata, czasami podbiega do tego dziecka, Łapie je, ściska mocno, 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 mówi kocham cię i ucieka. I prawdopodobnie na tym polega ich wewnętrzna zabawa w budowanie relacji. W co jeszcze bawią się dzieci? Dzieci budują wieże z klocków, dzięki temu poznają wpływ grawitacji na otoczenie. Ewentualnie, jeśli to są typowe klocki konstrukcyjne, to uczą się wykonywania skomplikowanych i precyzyjnych czynności dłońmi i palcami, rozwijając w ten sposób tak zwaną motorykę małą, czyli sprawność i chwytność dłoni. Ile ja razy się podczas zabawy klockami nagadałam, żeby dziecka nie wyręczać w takich czynnościach, ponieważ tutaj nie chodzi o efekt, tylko właśnie o proces składania tych klocków i o samodzielne próby. My już umiemy układać klocki, pozwólmy więc dziecku, żeby też się nauczyło i nie dziwmy się, że zamiast okrzyków wdzięczności i zachwytów nad naszą perfekcyjną, wysoką, równą i monumentalną wieżą z klocków, słyszymy tylko płacz czy okrzyk niezadowolenia. Dzieje się tak, ponieważ dziecko wtedy czuje coś podobnego, jakbyśmy my się poczuli, gdyby ktoś poinformował naszych znajomych o czymś dla nas ważnym, co chcieliśmy im sami powiedzieć i zobaczyć ich pierwszą reakcję, albo gdyby ktoś opowiedział nam zakończenie książki, którą chcieliśmy przeczytać, albo dla niektórych, tutaj uwaga, będzie dość mocny fragment, albo jakby ktoś zdarł folię z ekranu nowego telefonu. Niby efekt jest ten sam, ponieważ w obu przypadkach znajomi się dowiedzieli o tym, co chcieliśmy im powiedzieć, znamy zakończenie książki, a na ekranie nie ma folii. Różnica polega na tym, że to my chcieliśmy to zrobić, a nie tylko zobaczyć ten efekt. Rozumiesz pewne podobieństwo? Jeżeli ta analogia jest dla Ciebie niewidoczna, może to wynikać z tego, o czym mówiłam na początku. Wkładamy zabawę do kategorii nieważne i tym samym umniejszamy jej znaczenie. A dzieci mają w mniej więcej te same problemy co my, tylko inaczej. <laughs> Tutaj chciałam powiedzieć, że ich problemy są w mniejszej skali, ale to znowu byłoby to nasze umniejszanie, bo ta skala wydaje się mniejsza, ale tylko z naszej perspektywy. Problemy dzieci są dla nich tak samo duże, jak dla nas duże są nasze problemy. To tylko kwestia perspektywy, że my te dziecięce problemy postrzegamy jako mniejsze. Mogę Ci mniej więcej to porównać do tego, jak dziecko musi zadzierać głowę, żeby spojrzeć, co jest na blacie w kuchni, a my musimy spojrzeć w dół. Dla dziecka blat jest wysoko, dla nas raczej nisko. Tak jak mówiłam, kwestia perspektywy. Wracając jednak do zabawy. Duża część z nas jest nauczona, że liczy się cel i efekt. Wszystko inne nie ma znaczenia. Widzę to doskonale na szkoleniach i kursach, w których uczestniczę albo które prowadzę.
Mamy tendencję do koncentracji na samym celu, zapominając o procesie, który do niego prowadzi. Innymi słowy, dajemy sobie prawo do zadowolenia i dumy z siebie dopiero w momencie, gdy ten cel osiągniemy. Zdarza nam się nie doceniać roli małych kroków i niewielkich sukcesów, bo przecież żeby coś nazwać sukcesem, to musi być spektakularne, prawda? No nie, nie musi. I uwierz mi, że ja wiem, co mówię, bo jestem perfekcjonistką z przerośniętą ambicją, dla której sukces zawsze był zero-jedynkowy. Albo jest perfekcyjnie, albo beznadziejnie. I cały czas uczę się, że to tak nie działa, a cała przyjemność, a przynajmniej większość tej przyjemności nie składa się wyłącznie z realizacji celu, ale też z całego procesu osiągania tego celu i ta przyjemność jest w każdym kroku, który do niego prowadzi. I już staram się nie traktować tego celu, czyli tej wisienki na torcie jako jedyną przyjemność i jedyną satysfakcję, ale staram się cieszyć każdym kawałkiem i akceptuję, że do wisienki mogę nawet nigdy nie dotrzeć. Z takiego nastawienia wynika też szkoła dla wyznaczania celów bardzo wysoko, które wydają się wręcz poza naszym zasięgiem. Wynika to z koncentracji właśnie na procesie ich osiągania oraz na umiejętnym wyznaczaniu punktów, które do niego prowadzą. Te punkty są często nazywane krokami milowymi. Jeśli jesteście rodzicami, zapewne kojarzycie pojęcie kroków milowych z opracowań na temat rozwoju dzieci. Takimi krokami milowymi mogą być na przykład umiejętność koncentracji wzroku na jednym punkcie, przewracanie się na bok, odkrycie łańcucha przyczynowo-skutkowego, że jak potrząsnę grzechotką, to grzechoczę. I teraz powiedzcie mi, czy jeżeli wy obrócicie się z pleców na bok, to jest dla was sukces. Zakładając, że jesteście całkowicie zdrowi i nie macie problemów z poruszaniem się, to przypuszczalnie robicie to tyle razy, że nawet się nad tym nie zastanawiacie. A dla niemowlaka jest to ogromne wyzwanie i kolosalny sukces rozwojowy. Ponownie, kwestia perspektywy. I w tym momencie wcale nie odeszłam od tematu, a przynajmniej się do tego nie przyznaję, bo to, co właśnie powiedziałam o wyznaczaniu celów, świetnie porównuje podejście nasze i podejście dzieci do zabawy. My w większości jesteśmy skupieni właśnie na tych celach i to takich, na które patrzymy z naszej perspektywy. Dzieci zaś bardziej skoncentrowane są na procesie. Budowanie z klocków jest świetnym przykładem, bo wielokrotnie widziałam, jak mój syn próbuje poskładać ze sobą klocki, koncentrując się maksymalnie na tym zadaniu, po czym ktoś z dorosłych nie wytrzymywał i oczywiście w dobrej wierze zabierał mu te klocki i składał w ułamku sekundy. To mniej więcej jak dostać w prezencie już ułożone i oprawione w ramkę puzzle. Inna sprawa, to też ma związek dokładnie z tym widzeniem efektu i dążeniem do celu. Widzę również po sobie, jak często próbujemy dzieciom wpoić nasze Dorosłe definicje i zasady zabawy, czyli zabawa powinna mieć swój porządek, powinna mieć określone zasady oraz cel oczywiście, który jej przyświeca. Jako przykład mogę podać niektóre zabawy kreatywne dla dzieci. Zbliża się jesień, więc niech to będzie wyklejanie bibułą jarzębiny. Zasady są takie, że dziecko dostaje wzór gałązki na kartce, czerwoną bibułę, którą ma wydzierać i uformować w kulki, a następnie przyklejać tak, żeby powstała gałązka jarzębiny. Sukces jest wtedy, kiedy dziecko wykona wszystko zgodnie z założeniami. I okej, nie mam nic przeciwko tej zabawie, tylko powiedzcie mi jedną rzecz. Czy za równie wielki sukces uznamy wyklejenie bibułą samego kształtu gałązki, czyli że zamiast tych czerwonych kuleczek to dziecko przyklei bibułę wzdłuż gałązki, albo na przykład wyklei bibułą ramkę dookoła całej kartki, bo dziecko wykonało dokładnie te same czynności. Poodrywało kawałki bibuły, uformowało w kuleczki i przykleiło do kartki. Tylko że zrobiło to niezgodnie z naszym dorosłym założeniem, ale zgodnie z własną wizją zabawy. No i właśnie, zastanówmy się przez chwilę, to dobrze czy źle? Ja Wam raczej nie odpowiem jednoznacznie na to pytanie, bo tu już wchodzimy w złożone kwestie światopoglądowe i systemowe, co my chcemy, czego od nas się wymaga, ile swobody posiadamy w naszych wyborach, na przykład w kwestii interpretacji poleceń nauczyciela, na ile mamy być posłuszni, na ile mamy być kreatywni i tak dalej. Także tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Ja mam na ten temat pewną opinię, ale to zostawię na razie jako niedomówienie do Waszego przemyślenia. I nasza dorosła wizja zabawy nie dotyczy jedynie wyklejania bibułą jarzębiny, ale ogranicza nas też z tego względu, że jeśli nie uznamy zabawy za edukacyjną, to możemy stwierdzić, że nie niesie ona za sobą większej wartości. A to nieprawda. Równie dużą wartość edukacyjną niesie za sobą zabawa pustą plastikową butelką, którą dziecko tłucze o meble, jak i zabawa nowoczesną grzechotką o ergonomicznym kształcie z wypustkami stymulującymi receptory czuciowe na dłoniach. Nawet nie wiem, czy butelka nie wygra w tym zestawieniu z grzechotką. Mimo to częściej się widuje dzieci z tymi grzechotkami niż z pustymi butelkami, a dzieje się tak, ponieważ to my dorośli nadajemy przedmiotom wartość i klasyfikujemy je zgodnie z naszymi dorosłymi zasadami. Z naszego punktu widzenia pusta butelka nadaje się wyłącznie do wyrzucenia, bo w ostateczności do stworzenia z niej jakiegoś użytecznego przedmiotu, czyli ponownie nadajemy jej sens i uzyskujemy efekt, tak jakby zwykła butelka nie była zabawką doskonałą. Z naszego punktu widzenia większą wartość edukacyjną ma zabawka edukacyjna, która jest tak nazwana, niż pusta plastikowa butelka.
To dlatego często się słyszy zdziwienie, że dziecko dostało fantastyczną zabawkę na urodziny, ale zamiast się nią bawić, dorwało się do pudełka i papieru pakowego. No cóż, ze wspaniałej zabawki raczej wiele nie da się już zrobić, nie pozostawiono nam wielkiego manewru, a pudełko może być samochodem wyścigowym, może być wózkiem dla lalki, rakietą kosmiczną, willą nad morzem, bazą na księżycu albo po prostu pudełkiem. Nie ogranicza nas jego kształt, jego kolor czy z góry ustalone zastosowanie i instrukcja użytkowania. Mówiąc sztampowo, w przypadku pudełka ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia, w przypadku zabawki edukacyjnej ogranicza nas wyobrażenie producenta. A i to nie zawsze, bo często widzę, że moje dziecko stosuje zabawki zupełnie inaczej niż przewidział to producent. Co następne? Kolejną rzeczą, którą chciałam poruszyć odnośnie zabawy, jest to, że dla dzieci ma ona często znaczenie terapeutyczne. Często w formie właśnie zabawy dziecko radzi sobie z niekomfortowymi sytuacjami lub odreagowuje w ten sposób pewne wydarzenia. Przykładem może być zaproszenie nas przez dziecko do zabawy, w której to dziecko jest rodzicem lub nauczycielem, a to my pełnimy rolę dziecka. Jeżeli jesteśmy wystarczająco uważnymi obserwatorami, z takiej zabawy możemy również wyciągnąć wiele przydatnych informacji o naszym dziecku i o nas samych. Na przykład, w jaki sposób ono nas postrzega, jak widzi nasze zachowanie i w jaki sposób na nie reaguje, pozytywnie czy raczej negatywnie. Na tej samej podstawie możemy wyciągnąć wnioski na temat tego, jak nasze dziecko czuje się w szkole czy przedszkolu. Na przykład, jeśli bawimy się z dzieckiem w szkołę, a ono w pewnym momencie nam mówi, że jesteśmy głupi, bo nie rozumiemy zadania, jest wtedy duża szansa, że pokazuje nam na swój sposób zachowanie nauczyciela. To nie znaczy, że nauczyciel dziecku powiedział, że jest głupie. Możliwe jednak, że dziecko tak się przez niego poczuło, ale nie jest w stanie nam tego przekazać w inny sposób niż wprost. Warto więc w pierwszej reakcji nie denerwować się wtedy na dziecko, że nas nazwało głupimi, tylko poruszyć ten temat i dowiedzieć się, skąd w ogóle to się wzięło. Poza tym to jest dla nas wspaniała okazja, żeby dziecku pokazać, jak w takiej sytuacji można zareagować. Nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak doskonałymi obserwatorami i analizatorami są nasze dzieci, szczególnie jeśli chodzi właśnie o nasze rodziców, zachowanie. Nie ma lepszego sposobu na naukę własnego dziecka, właśnie zachowań takich społecznych, niż poprzez odpowiednie reakcje właśnie podczas zabawy. Dla mnie ciekawym zaskoczeniem było przeczytanie w pewnych badaniach psychologicznych, że podobnym sygnałem może być dla nas bardzo silna potrzeba dziecka, żeby wygrać z nami w jakąś grę. Z dalszych obserwacji i rozmowy z dzieckiem możemy wywnioskować, czy jest to kwestia bardzo silnej rywalizacji w grupie rówieśników, czy może potrzeba podbudowania sobie swojej pewności siebie po jakimś paśmie porażek, a być może sygnał, Że my jako rodzice jesteśmy zbyt autorytarni i dziecko potrzebuje wyrównania szans, albo po prostu potrzebuje zapewnienia, że jest dla nas ważne i jesteśmy z niego dumni niezależnie od wszystkiego. Powodów może być mnóstwo i tutaj jest nasza, rodziców rola, żeby już do nich dojść samodzielnie. Dlatego właśnie zabawa z dzieckiem jest dla nas bezcennym źródłem informacji. Nie zapomnijmy również, że zabawa to też zabawa, czyli służy rozrywce i jest cudowną okazją do budowania bliskiej relacji z naszym dzieckiem. Nie od dzisiaj wiadomo, że dotyk jest jednym z elementów budowania takiej relacji. To dlatego jeszcze kilkanaście lat temu na szkoleniach mówiło się, żeby jako pochwałę poklepać pracownika po ramieniu albo po plecach. To dlatego też niektórzy wyskakują od razu z buziakami w policzek na dzień dobry, ponieważ wychodzą z założenia, że to zbliża do siebie ludzi i buduje lepsze relacje od samego początku, bo burzy mury i dystans początkowy. Mnie na przykład zawsze drażniło, gdy przyjeżdżał ktoś z wyższego kierownictwa, zwykle starszy stażem i wiekiem i szkolony zgodnie ze starą szkołą. Podczas rozmowy kładł mi rękę na ramieniu i patrzył głęboko w oczy, ale właśnie takie techniki kiedyś stosowano. Na szczęście aktualne techniki są dużo bardziej subtelne i mniej ingerujące w strefę prywatną. Jednak w przypadku naszych dzieci nie musimy się już na taką subtelność silić, szczególnie jeżeli mamy małe dzieci, tak jak mój ma akurat 2 lata, ponieważ i my, i nasze dzieci potrzebujemy wzajemnej bliskości. Wiadomo, niektórzy są bardziej wylewni, inni mniej, jedni mają większą potrzebę bliskości, inni mniejszą, jednak zabawa jest świetnym rozwiązaniem dla obu tych grup i przy okazji jest to rewelacyjna szansa dla tych osób mniej wylewnych na nawiązanie bliskiego kontaktu. W końcu w zabawie w zapasy czy podczas jazdy na barana jest mnóstwo bliskości, ale bez wymogu otwartego zaangażowania emocjonalnego, jak na przykład w sytuacji przytulenia i patrzenia sobie nawzajem w oczy. No dobrze, podsumujmy teraz to, co powiedziałam. Po pierwsze, zabawa jest nauką poprzez naśladownictwo, tak jak w przypadku zabawy w dom, opieki nad zabawkami czy przez naśladowanie zawodów i osób, które te zawody wykonują. 2. Zachowania dziecka podczas zabawy sygnalizują nam, jak ono odbiera otoczenie, w tym nas. 3. Zabawa pomaga dzieciom w nabywaniu umiejętności i w rozwijaniu sprawności, np. poprawia motorykę małą, czyli sprawność dłoni. 4. Dzieci postrzegają zabawę jako proces przyjemny sam w sobie, wbrew temu, co oczekujemy my. Zabawa nie musi mieć konkretnego celu, ani zakończyć się określonym efektem. 5. Cele dzieci, które osiągają dzięki zabawie, jak na przykład nauka umiejętności siadania, chodzenia itd., są ogromnymi sukcesami, mimo że z naszej perspektywy wydają się oczywistością. 6. Wyręczanie dziecka podczas zabawy, żeby przyspieszyć efekt, zwykle nie pomaga w zabawie mimo naszej dobrej woli. 7. Dobra zabawa wcale nie musi mieć sensu, zasad ani ustalonych ram czy schematu. Zwykle wychodzi to po prostu w trakcie i często się zmienia i ewoluuje.
8. Pudło wygrywa z zabawkami. Pogódźmy się z tym. 9. Zabawa jest świetnym sposobem na odreagowanie nieprzyjemnych sytuacji i sygnalizowanie ich rodzicom w komfortowy sposób. 10. Poprzez zabawę możemy dziecku pokazywać możliwości zachowania w różnych sytuacjach oraz przy okazji je przećwiczyć, również w formie zabawy. 11. Zabawa daje nam informację o tym, jak dziecko czuje się w swoim otoczeniu i jak jest traktowane przez innych ludzi, dzięki czemu możemy szybciej i lepiej zareagować na niepokojące sygnały. 12. Nie ma lepszego sposobu na budowanie relacji i na poprawienie humoru jednocześnie, szczególnie, że pewne formy zabawy dają możliwość na uniknięcie dyskomfortu u osób mniej wylewnych. Okej, to chyba tyle na dzisiaj. Wydaje mi się, że dotknęłam większości aspektów, które chciałam poruszyć, jeśli chodzi o zabawę, więc jeżeli to, co powiedziałam, było dla Ciebie pomocne, zapraszam Cię na stronę odzera do trenera.pl/odcinek 006, gdzie znajdziesz wygodną formę do czytania oraz odnośniki do moich artykułów, z których możesz dowiedzieć się ciekawych informacji o nauczaniu dorosłych, o zabawie, o moich doświadczeniach trenerskich i przede wszystkim, co zawsze podkreślam, o ważnej roli miśków mojego syna w procesie przygotowywania się do szkoleń. Oczywiście, jeżeli masz taką ochotę, zasubskrybuj ten kanał, żeby dowiedzieć się o kolejnych odcinkach. Będę Ci za to bardzo wdzięczna. I przy okazji zachęcam Cię do zapisania się na mój newsletter, ponieważ na końcu drogi zapisu możesz pobrać ciekawy plik, który nazywa się Wierszowanki o biznesie do kolorowania. Jest to próbka króciutkich wierszyków z obrazkami do kolorowania, również przeznaczony dla Twojego dziecka. Jeżeli jeszcze się nie zapisałaś, nie zapisałeś, zachęcam Cię do tego, ponieważ planuję tworzyć podobne materiały w przyszłości, więc jeżeli nie chcesz, żeby Cię ominęły, zapisz się koniecznie na newsletter. Możesz to zrobić na stronie głównej, ewentualnie przy wyjściu z jakiejkolwiek zakładki na stronie odzera do trenera.pl. Ten podcast specjalnie dla Ciebie prowadziłam ja, znaczy się Joanna Pietrzak. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie go i do następnego. Pa!